Adyno, ma najmilsza, ten list do ciebie piszę. Wybacz, że właśnie teraz nareszcie się odważę. Twój ojciec mnie nie trawi, od różnych osób słyszę. Adyno, ma najmilsza, czas byśmy byli razem. Wiem, że też tego pragniesz, więc wymknij się dziś z domu. W parku przy starych dębach będę na ciebie czekał. Niczego się nie lękaj i nie mów nic nikomu. Przygotuj się do drogi, bo może być daleka. Już powóz wynająłem, czekają rącze konie. Kuferek spakuj mały i płaszczyk ciepły odziej. Wie wszystko guwernantka, mam zaufanie do niej. Pisałem po francusku, ten język znasz jest w modzie. Przed nami świat wspaniały, on wart jest tej miłości. Och, jesteś tak drże cały, że tem za nami pościg.
Miłość, jej barwa jest jak tęcza tęcz. Miłość, twych myśli kształt, twych muzyk dźwięk.
Wymawiam twoje imię i list kolejny piszę. Od 3 miesięcy płynę daleko od Europy. Ten statek Justin zwie się, ocean mnie kołysze, mami mnie nazwą portów, choć wolałbym twój dotyk. Och, jakże pachną lasy dziewicze wokół Rio, girlandy kwiatów duszą w objęciach wielkie drzewa. Ja objąć cię nie mogę, ocean dzieli miłość, a jednak moja dusza dla ciebie pragnie śpiewać. Na wyspach Pacyfiku podziwiam tańce kobiet, lecz nie wierz plotkom, błagam, już tego nikt nie zmieni. Choć Ameryki kuszą, myślą jestem przy tobie. Jeśli nas Bóg połączy, zwrócę bogactwa ziemi. Punta Arena, Tonga, Lima, Valparaiso, tęsknota mnie pogrąża za tobą i ojczyzną.
Miłość, jak burzy błysk, jak wiosny brzask. Miłość, spotykasz ją i wiesz, że znasz.
Wreszcie i ten port Sydney, przed nim mnie ostrzegano. W kajucie zostawiłem pieniądze i zegarek. Lecz na ulicach spokój, czy kiedyś tu przygnano aż tylu dobrych ludzi, jak dać historii wiarę? Fortuny tu nie zrobię, lecz znajdę minerały, które górnikom biednym pracy wiele przysporzą i mapy stworzę nowe, rzek, szczytów, kraj ten cały, na pewno go zdobędę dla ciebie z łaską Bożą. Niebawem wypad w góry, w oddali błękitnieją, już znam aborygenów, co czczą wielkiego Pana. Niech Bóg cię ma w opiece, ty jesteś mą nadzieją i moim horyzontem. Zanim miłość czy dramat, 100 listów napisałem, rozłąki długie lata. Twój ostatni czytałem, głęboko w sercu zapadł.
Miłość, jej barwa jest jak tęcza tęcz. Twych myśli kształt, twych muzyk dźwięk. Miłość.
Nieznany kraj zbadałem, jeziora i rzek 8, najwyższy szczyt na całym tym pięknym kontynencie. Górą Kościuszki nazwę na mapę już nanoszę, dla jego wielkiej chwały, niech tak na zawsze będzie. Tu jeszcze człowiek biały swej stopy nie postawił, a nasz bohater polski jest wzorem też dla świata. Dla Ameryki walczył, dla swej ojczyzny krwawił, krew kolor ma jednaki, jednako wszystkich zbratał. Dla ciebie kwiat z tej góry, na pewno go zasuszę i może się rozpadnie, lecz oby w twoich rękach szczyt inny twym imieniem, kochanie, nazwać muszę. Niech trwa jak nasza miłość, niech skończy się udręka. Jesteś Polką i w sercu masz taką jak ja bliznę. Nie powiem tobie adieu, podobnie jak ojczyźnie.
Miłość.